Witajcie z tej strony. Ja dzisiaj będziemy z moim bratem Alanem, zaraz się dołączy, będziemy nagrywać filmik, bo jak widzicie, mam karnet, zacząłem, bo dawno nie grałem w Brawl i mam słabe postacie w sumie, ale dzisiaj będziemy nabijać i no i po prostu będziemy wbijać
Puchareczki.
buchareczki właśnie.
Siema, pamiętajcie też o subskrypcji na kanału i mojego, i Jasia. Moją nazwę znajdziecie w opisie filmu. Więc też Jasia kanał też subskrybujcie, a ty jesteś w moim klanie?
No jestem.
No.
Tylko że dołącz.
No nie jesteś, to poczekaj. Popatrzcie, to tak się też wbija do mojego klanu. K, O, K, S, E, Y, T. Koksy, Y, T. Trzeba znaleźć klan. To i mój klan. Poczekajcie, zaraz znajdę. O, to te 212 tysięcy. Dołącz Jaś. No i masz, już jesteś w moim klanie, fajnie.
Okej, co mam zrobić?
No i już możemy razem grać. No i fajnie, bo jesteś w moim klanie. Dobra, ja cię zapraszam.
I co mam zrobić?
No bo cię zaprosiłem, zaakceptuj. Nie? Dobra, no to dawaj. Czyli gramy na duo start.
Okej, gram na solo.
Jak na solo nie można, bo jesteśmy na duo. Dobra, dawaj.
Ja mam tylko na jedno.
Ale ja ci wybrałem.
A ja mam tylko na jedno.
Ale ja wybrałem. Już zagramy, będziemy grać duo. Dlatego ja cię zaprosiłem, dawaj.
Okej. Okej, to weź kliknij.
Jak widzieliście, może mam kozackiego skina. Przed chwilą sobie kupiłem kozackiego skina do Colta za 80 gramów. Fajny jest królewski agencik Colt. Przynajmniej na tym koncie będę miał skiny. Jak możecie, nie wiem, czy wiecie, ale jak to?
To stoisz.
Mam swój kanał właśnie na Alan223. Nazwę znajdziecie w opisie.
No, a ja pierwszy odcinek. Ciekawe, czy mnie zasubskrybujecie, no bo...
No właśnie. I ja tam nagrywałem właśnie, jak tworzę właśnie oto i te konto. I teraz pomyślałem, że jak już tak tworzę te konto, to chciałbym mieć te konto pełne skinów. Po prostu, że na tym koncie będę miał mega dużo skinów. Na tamtym koncie na Alan zwykłe będę miał po prostu sobie pucharków dużo, a na tym po prostu chcę mieć mega dużo skinów.
Ale co ty tam robisz, bo ja idę do ciebie, ale...
No ja się klepię. No i ja to ja nie wierzę. Ale ten skin do kolcika jest przekozacki, więc jak chcecie widzieć różne skiny na moim koncie, no to macie tutaj właśnie, to jest te konto, na którym będą skiny właśnie. Więc wbijajcie na mój kanał, bo...
Odrodziłaś się, bo ja zginę.
Nie. Dobra, wychodzimy. Więc to właśnie na tym koncie, o ile się nie mylę, będę sobie robił właśnie. Wysłałem ci zaproś do znajomych, potem sobie zaakceptujesz. Więc właśnie na tym koncie chciałbym mieć dużo bardzo skinów. To nie gemów dużo, nie karnetów, tylko właśnie skinów. Więc bardzo bym się cieszył, gdybyście też wpadli do mnie na kanał, bo tam też będzie...
A widzowie, macie tableta, bo ja nagrywam na tablecie przy ładowarce, no bo mi się zaraz rozładuje.
Tam...
A ty, Alan?
Ja bez ładowarki, bo przed chwilą ładowałem telefon. Dobra, nieważne, ale jak to się nazywa? Dobrze, tutaj Rico mnie mocno bija strasznie. Czyli tego.
Ale, o kurczę, ja miałem dwie tutaj.
Więc na moim koncie, na moim kanale będziecie mogli zobaczyć sobie skiny właśnie, bo ja rzadko pewnie będę kupywał skiny. Jak będę miał gemy, to będę kupywał, jak nie będę miał gemów, to nie będę kupywał. Co się stało? Czemu ja w ogóle ulta wystrzeliłem nie wiadomo gdzie.
Okej.
Autoatakiem. Dawaj, dojeżdżasz?
Właśnie oni mnie bili właśnie.
Dobra.
O, dojechałem go.
Bardzo się cieszę, że mam tego skina i teraz właśnie jak kupiłem tego skina, to postanowiłem, że na tym koncie po prostu chcę mieć...
O, szelka. Bijem się. I dawaj tą szelkę.
Leży?
Leży. Jeszcze El Prim. El Prim. Dojechać go.
No dobrze, on już leży.
No to wiem. On już leży.
Ja nie wierzę. I że mu się chce jeszcze bawić w ogóle.
9 pucharków.
Dawaj, zagraj ponownie, klikaj.
Ale nie, bo ja nie dostałem tych pucharków wtedy.
Dostaniesz.
Nie, ja klikam, nie zagram ponownie.
Czemu? Ale to dostaniesz, tylko potem po prostu będziesz dostawał więcej tych pucharków. Ale nieważne.
Ale ja już dostałem też.
Ej, no to otwieraj sobie rzeczy.
Nie, ja nie otwieram. Ja robię jakby opening. Tylko klikaj start.
Klikam. Więc
Ja, widzowie, sobie postawiłem tablet, bo mam oparcie. A wiecie, że ja mam takie same etui jak właśnie Alan, tylko że Alan teraz sobie zmienił etui. A ja mam po bokach zielone, a Alan miał czarne całe.
bardzo jestem podjarany tym skinem, mega ładnie, mega ładnie wygląda i jak nazbieram gemów, to będę chciał kupić kolejnego jakiegoś takiego skina.
O kurczę, chromatyk. Chromatyk. Szybko, szybko, szybko. On mnie zabije, zabije.
Mnie zaraz zabiło.
Nie, on nas dojedzie.
Pyk. Kurde.
I tak nas dojechał. Ale kurczę, dlaczego ten chromatyk?
Dobra, dawaj, zagraj ponownie.
Okej. Dlaczego ten chromatyk?
Dobra, nieważne. Więc mega jestem podjarany tym skinem, nie mogę się nacieszyć po prostu. Dostałam.
Ale miałeś karnet, pamiętasz? Miałeś karnet za klejnot.
Ale nie na tym koncie. Nie na tym koncie. Na tym koncie nie miałem karnetu. Mam karnet na innym koncie, czyli?
A ja mam karnet bez niczego. Dopiero jedna skrzynka, ale...
Dobrze. Nieważne. O kurczę, kruczek, kruczek, kruczek.
Co?
Więc ja będę za gemy właśnie nie będę kupywał właśnie tak jak powiedziałem.
Ej, mnie bije.
Nie wiem, czy mówiłem tylko dla Jasia, ale mówiłem, że nie będę tak jakby zbierał gemów i nie będę kupywał karnetów tak jak na tamtym koncie pierwszym.
O nie, zabił mnie ten piesek.
Tylko na tym koncie właśnie będę chciał sobie kupywać skiny, a nie karnety. Kurczę, kupa, no nie wierzę, czemu ten ult go nie dojechał.
Dawaj. No i zagraj ponownie.
Ale mi nie doleci te 8.
Dolecić, tylko potem po prostu dolecić więcej. Wszystko to dolecieć.
Widzowie, a właśnie, nie wiem dla was powiedzieć, piszcie w komentarzach, kto ma tablet, bo ja mam taki zielono-czarny, a właśnie, jaki wasz kolor jest ulubiony, bo mój najbardziej zielony.
Mój żółty.
Żółty. A ja mam dwa kolory ulubione. Czarny i zielony. Okej, to piszcie w komentarzach, który wam się kolor podoba.
Tak? Pyk, rozwalam wszystkich na S. Nie to było.
Właśnie nie na S, bo zaraz...
No właśnie na S.
Kurczę, Barley. Ej, słuchajcie, zaraz sobie zrobimy Barleya tego niebieskiego, bo ja mam maila
Nie teraz, nie teraz, Jasiu, nie teraz.
na odcinku.
Po odcineczku.
W następnym odcinku pogram sobie tym Barleyem, ale za to teraz będziemy wbijać. Wbijać pucharki.
No to jest easy winek po prostu. Mogę ich podojeżdżać, bo mam misję, żeby dojechać przeciwników. No nie idź w burzę, gościu. Dobra, jeden dojechany. To jest tego El Primo. Ale weź mi go daj dojechać, bo mam misję, żeby dojeżdżać. Dojedź mnie, dojedź mnie, dojedź mnie. <laughs>
Czyli, ale tam jest 3 te. No i tak wygraliśmy.
Dobra. Dobra, zrobiłem dwie misje, więc wygram.
Druga ranga.
Kozak. Ja zrobiłem dwie misje. Dobra. O kurczę, mam trzy rzeczy. Dobra, ja sobie to otwieram. Dobra, pierwsza nic nie wypadło. W drugim. Druga skrzynka.
A ja mam w pucharkach dwie rzeczy i solo.
Nic nie wypadło. No poczekaj.
I w tym mam 10 klejnotów skrzynka. Poczekam, bo na końcu odcinka wszystko otworzę, widzowie. O kurczę, nie mam internetu. O.
Spróbuj ponownie, poczekaj. Spróbuj ponownie.
Czekajcie, widzowie, bo tu internet się nam rozwalił.
Zwalił.
Rozwalił tylko. O.
Masz gites. Dobra.
Okej, ja biorę. Widzowie, na końcu odcinka wszystko otworzymy. Zobaczcie, mam tu tutaj dwie rzeczy i tutaj dwie rzeczy, więc jest spoko na razie. Ale widzowie, tak się nie mogłem przejąć tą pierwszą skrzynką za darmo, więc już przed odcinkiem ją otworzyłem, ale wybaczcie mi, ja po prostu chciałem szybciej.
Gdzie?
Chciałem zobaczyć, co tam jest, ale...
Ty masz kolta.
No mam kolta.
Nie masz kolta. Dobra, wbijamy ci teraz kolta.
Mam kolta?
Nie masz kolta. Możemy się założyć. Dobra, możemy się założyć.
Znaczy chyba nie, bo pan moim zdaniem.
Nie. Ja nie wiem dokładnie.
Dobra, dawaj, zaczynaj rundę już.
Ja nie wiem, czy... No jeszcze raz.
Dawaj, zaczynaj rundę.
Okej, ale może dzisiaj wbiję Colta.
No, dawaj, wbijamy ci konta.
No dobra.
Musimy ci dobić. To jest tylko 26 pucharków.
26 pucharków. W sumie mało.
Malutko. 26 ile to są? 3 wygrane.
No, 3 wygrane tylko. 3 wygrane, ale będziemy pół godziny tutaj. O.
Dobra, tutaj dostawa.
Okej, ja...
A jaki ten królewski agent Colt jest piękny. Pyk, kolcik leży. Zaraz kolejny kilek będziemy robić. Czyli.
Ale po tej rundzie możemy mi zrobić tylko Barleya niebieskiego.
Dobra, Barley dostał. Nie, nie po tej rundzie, po odcineczku.
Dlaczego?
Tak.
To w następnym odcinku, czyli jutro, będziemy się widzieć na moim kanale. No to tylko ja nie umiem robić tylko Barleya.
Pyk.
Wiesz co? Najsłabszy problem, że ja nie umiem.
To ja ci zrobię potem.
A no tak, no. No to potem i dzisiaj sobie zrobimy tylko Barleya, jeszcze chwilę nim to.
Czy mi się wydaje, czy to jest taki easy winek, ponieważ mamy 12 kilbów, a są jeszcze 4 teamy.
Nie, ja mam 11. Znaczy ja mam 7, 9, 9.
A ja mam 14, a ja mam 14. Dobra, rozwalony, kolejny rozwalony.
Brok, Brok, Papa Brok.
Dobra.
O, 10 milion.
Easy. Dobra.
9.
Dobra, dawaj zagraj ponownie.
Okej, a pucharki mi to lecą?
Parę lecą ci.
No i to też pewnie.
No tak, dobra, zagraj ponownie. Ale ja się dosłownie tak się cieszę z tego skina, mega mi się on podoba. Cieszę się z jego zakupu.
Ja się cieszę, że ty mi zainstalowałeś tą aplikację tą do nagrywania. Ale widzowie, napiszcie w komentarzach naprawdę, jaki wasz kolor się podoba. Bo jestem też podjarany, jaki wasz kolor się podoba, bo no, ja ściągnąłem trochę od kolegi kolor, bo mi też się on podobał, ale zaraz...
Jasiu, Jasiu, tak to nieładnie. Kulcik w kolta leży, kolcik. O Jezu. O Jezu, jak oberwałem.
Ty jesteś tym samym kolorem, tylko przy przegraniem.
No kozak, jestem lepszy, bo ja mam przebranie. On nie ma przebrania. On jest noob. A ja nie. Bo ja mam przebranko ładne, królewski agent Kolcik.
O nie, to jest ten...
Edgarisco.
Czyli... El Primo, on nie do... Ale na szczęście kolega.
Dobra, ja dowalam tutaj El Primo ładnie. I ja zbieram cuby i zaraz kolcika zaraz tutaj podjadę. I teraz.
Ja cię dojedzie.
Upsik.
No ja też będziemy mówić.
O kurczę, Edward.
Edward.
O, miśka wypuściłem. Ale misiek już nie żyje. Kiedyś ci pomagał ten misiek, jak jeszcze nie nagrywaliśmy.
Patrz to, patrz, patrz, poczekaj, zaraz oberwię. Czekaj, albo kolcik, nie, bo kolcik ma więcej cubów. Pyczek, myczek. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Easy. Prawda, dojechałem dwóch typów.
Nie, bo jeden w chmurę się ten...
Pyk. Dobra, gościu, już leżysz, typie, ty już leżysz.
Leży, leży.
Nie ma gdzie uciekać.
Zgryźmy.
Kolejna wygrana rundka.
Ej, my go tak podjechaliśmy, że ty z tej strony, a ja z tej.
Dobra, dawaj, zagraj ponownie.
Ej, ty, ja mam jeszcze 9 pucharków.
No dawaj, jeszcze jedna wygrana i masz kolcika. Ale ja gram kolcikiem. Ja tego...
No to będzie Colt i Colt.
Nie, bo tak nie można.
Ej, ale Colt prawdziwy, a Colt z przebrania.
Tak nie można. Bo to jest tak kolt. Ale mi się to Nie, bo mi się chce pograć tym przebraniu.
Zmień, zmień.
Wiesz, jak on mi się podoba? A dobra, okej, zmienię. Bo chcę jeszcze na odcinku siebie pograć, a jak wbiję na nim teraz, kurczę, wysoką rangę, to może być ciężko.
A ty będziesz dzisiaj jeszcze nagrywał?
Nie, raczej już dzisiaj nie. W sumie może coś nagram, nie wiem. Pomyślę jeszcze.
Ale nie pomyślę, nie pomyślę, bo twoi fani, twoi widzowie.
Pyk.
O!
Ja tylko będę mówił, że pomyślę, jak będę miał czas, to pewnie coś nagram. Jak będę miał czas, to nagram. To powiedzieć tylko, jak będę miał czas. Może być tak, że nie będę miał czasu i on nie dojedzie zaraz. Ale to się akurat nie stanie. Bo jestem za dobry, bo ja mam przebranie. On nie, on też ma przebranie, ale on ma też słabsze przebranie, bo ja mam za gemy, za 80 gemów, a on ma za jakieś słabe.
Nie, on ma za fioletowy ten.
No właśnie, ale za mało bardzo fioletowych, to tyle to i ja zaraz będę mógł sobie kupić takie przebranie do Colta. Ale ja wolę zbierać wtedy i patrz. No. I kto wygrał? Ja wygrałem.
No nie wygraliśmy w sumie.
Ja wygrałem z nim. Ale bug był przed chwilą.
Czyli ile osób?
No jeszcze dwa teamy. O nie, Nani na siódmym, on mocno bije. Dobra, i teraz dojazd, teraz dojazd, pyk. Mocno uderzył. Uwaga, bo jak cię trafi, to leż. No dawaj, dojeżdżaj go. Typie. Dawaj mi się, ber, ber, ber. Brawo, ber dojechał. Poczekaj na mnie z Penny, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. Dobra, czekaj. Ja go dojadę, ja go na S. Czekaj, tylko muszę go znaleźć. Poczekaj. Tutaj jest raz. Dwa. Dwa. Dobra, dojechamy.
A mój misiek przeżył.
No jakimś cudem dojeżdża.
Okej, mogę już wziąć pucharki?
Tak, tak, wyjdź. 27 dodało. Ej, mam równe 2000 pucharków, czyli równy Dynamike. Kumacie to? Mam już Dynamike'a? Jest Dynamike!
A ja mam do... Ja mam wszystko do Colta.
No.
Ale jeszcze nie otwieram, bo słuchajcie, na koniec odcinka wszystko, a tu szczerze nic się tu nie zmienia, wiecie?
A ja właśnie odblokowałem sobie Dynamike'a.
Musisz tutaj coś nim zagraj, jak chcesz.
Nie, na razie nie chcę, nie.
A ja mam już dajmy na Majka. A wiecie, że na innym koncie mam Leona, tylko tu na swoim tablecie u mnie w domu. Nie mam w ogóle, bo dawno nie grałem. Jak wiecie, jest taka... Jak to? Jest taka gra Babcia Granny i w nią właśnie grałem, i w skrzynki grałem, ale odblokujesz też mi tego Barleya?
Dobra, no potem tak.
O, potem tak.
Mam misję na Barleyu, więc muszę ją zrobić.
Więc słuchajcie, będziemy odblokowywać nowego Barleya i proszę mnie subskrybować.
Ale nie na odcinku.
No nie na odcinku, ale jutro będę nagrywał, no i będziemy.
Pyk.
O nie, ten pokój nie dojeżdża. Znaczy w sumie ja go dojeżdżam. Nie, to nie tam nie dojechał.
Dobra, właśnie. No właśnie dojechałem Nitę, mam 7 cubów i mogę teraz wszystkich porobić tak naprawdę. Raz dostała. Ej, gdzie wy się tu klepiecie beze mnie?
Ej, czekaj, bo ja do góry nogami.
Beze mnie.
Nie wiem, na chwilę.
Oni ten ci zuzi. Dobra, rozwaliłem kolejnych. Dobra, masz.
Okej, jeszcze trzy te.
Ja mam 10 cubów. Już ja teraz walę po 1500. O!
Nie żyją?
Żyją, pa, jak ten Nita tutaj.
Okej, chodź mi się.
Myślałem, że tutaj pójdzie, nie poszło tutaj. Mamy przypał, dobra, ja tutaj go dojeżdżam.
Okej, ale ja w miśka wypuściłem w sumie.
Zmienisz. Bo ja muszę zadawać obrażenia, jak na razie bardzo dobrze mi to idzie. Troszkę już zadałem w tej rundzie. Dobra, pyk, ja rzucam tam te takie, poczekaj, poczekaj, bo ja muszę zadawać obrażenia, więc czekaj, masz tę rundę, żeby było jak najdłuższa. Nie rozwalaj, nie rozwalaj. Dobra, a jak chcemy rozwalać, to rozwalamy. Easy. Łatwy wineczek.
No, ale piąta ranga.
Zadanie.
Piąta z zero. Piąta z...
Może w Splendora zagramy?
Ta, to na odcinku.
No.
No to przepraszam was za tatę mojego, ale przyjmujcie się.
Dobra.
Będziemy nabijać dalej. O, sorry. Weszłem w...
Dobra, ja otworzyłem Big Boxa i znowu nic, poczekaj. Wiesz, że ja zaraz będę miał Mega Boxa? Możliwe, że Mega Boxa otworzę na odcineczku.
A ja może też, bo... No może nie...
Albo nie, Megaboxa ja zostawię do siebie na odcineczek.
A, no to już macie megaboxy na Alana odcinku, ale wiecie, ja chcę z wami się zapoznać, bo ja jestem...
W sumie nie, dobra, nie, otworzę to na twoim odcineczku. Czemu nie? To jest twój pierwszy odcinek.
No w sumie tak.
Czemu mam nie otworzyć?
Zrobię ci przyjemność.
Naprawdę przepraszam za tatę, ale no chciałem tylko się zapytać coś, ale dobijamy, dobijamy, nie przejmujemy się.
Pyk, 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 pyk. Dobra, ja to...
Rosa na solo jest dobra, wiesz?
Dobrze, dawaj, dawaj. Ty ją dojeżdżasz, no czemu ty się boisz jej?
No właśnie się boję. O nie.
Skończymy.
No to już idziemy do was. Tylko zaraz zobaczę subskrypcję, ale ja, wiecie.
Dobra, to dawaj, już kończymy.
No to kończymy odcinek. Ja wam obiecałem, wszystko otworzę teraz.
Dawaj, otwieraj.
Wszystko teraz otworzę.
Ja otwierałem podczas odcinka, więc ja teraz nie otworzę.
Klejnoty. 10 klejnotów.
Dwójeczka, może nie
No dwójeczka. Dwójeczka powinna być w małej skrzynce.
Trójka, trójka. Tutaj nie może być trójki.
Dlaczego? Chyba że będzie postać.
No nie, postać jest jak coś na początku.
Ale teraz otwieram Colta.
Za dużo otwierania skrzynek się <laughs> nagrałeś. Masz nowe... Odblokowałeś starcie duo. No i nic.
Nic.
No ale jest kolcik, przynajmniej nowa postać.
Ale przynajmniej jest nowa postać.
Do której ja mam najbardziej kozackie przebranie.
No to ja ci teraz mogę pokazać w skrzynkach w odcinku.
Patrz, czekaj, patrzcie. Patrzcie, no on ma takiego kolta, a ja mam takiego. No patrzcie, patrzcie, jakiego ja mam pięknego kolta. To jest królewski agent Colt.
Czujecie, bo ja mam...
Chcę zobaczyć jedną rzecz, bo ja kupiłem tego kolta, ale ja miałem szczęście, bo ten kolt był z ostatniej szansy, więc kupiłem postać, kupiłem przebranie, z której tak naprawdę już niektórzy mogą go nie mieć, ponieważ on jest z ostatniej szansy, więc już niektórzy mogą go nie mieć, a ja go kupiłem z ostatniej szansy, więc się mega cieszę, bo wyjątkowe takie przebranie trochę.
Tylko, no to do widzenia wam, do widzenia.
No.
Pamiętajcie, na nowym odcinku pokażę wam tego Barleya. Może trochę zagram Coltem.
Wbijajcie do klanu, pamiętajcie, aby zasubskrybować mój Jasia kanał, no i my się z wami żegnamy.
Właśnie. Pa, pa.
Pa!